Szybka recenzja ładowarki chińskiej mikroprocesorowej. Yy, mamy akumulator yy, motocyklowy, żelowy, yy, dwanaście woltów, jedenaście amperogodzin w technologii żel. Yy, mamy, yy, a propos akumulatorów to od razu opowiem. Yy, akumulator mamy yy, kwasowo-ołowiowy. To też jest kwas, tylko w postaci żelu i różnią się budową, co oznacza, że w standardowym, gdzie mamy koreczki, już tych koreczków nie ma, bo po co dolewać wody, można, trzeba, trzeba kupić nowy akumulator, trzeba za, dać zarobić. Jak mamy koreczki, uzupełniamy wodę i kwas, a zużyje się akumulator. To jest tania, dobra technologia, tylko trzeba pamiętać o uzupełnianiu wody w celach, bo no i te, teraz druga technologia, A G M, Absorber Glass Mat, co oznacza, że zamiast po prostu przekładek izolacyjnych jest wata szklana, wełna szklana, coś takiego i ona jest nasączona tym elektrolitem. Dzięki temu wolniej paruje, jest bardziej trwała. Ogólnie sztywniejsze są cele, tam mm, mądrzejsi to lepiej wyjaśnią, bo tam chodzi o wyginanie się e, tych cel, tych, e, tych mm, nie mat, tylko katody i anody, dobra, nieważne. I mamy ostatnią technologię żelową. Dlaczego żelowa? Żelowa po to, że można ją położyć. Bo w motocyklu nie zawsze może być e, idealnie pionowo akumulator. Tym bardziej motocykl przyspiesza, spowalnia, jest dynamiczny i ta woda by chlustała nam. Dlatego w motocyklach się stosuje A G M lub żel. Ja polazłem w żel, ale z tego co czytałem, ten, bo producent zadeklaruje, że technologia A G M jest do czterdziestu pięciu procent przechyłu, a ja mam w motocyklu, o, prawie tak, prawie leży. No i polazłem w ten żel, bo wytrzymał parę lat, to znowu ten sam kupiłem, tylko ładniejsze napisy są. Dobra, idziemy do ładowarki. Jeszcze tutaj może tak to wygląda. Idziemy do ładowarki. Jest na podtrzymaniu. Tutaj mamy typ car, czyli pewnie te wod-, z wodą. Tu A G M żel. Tu do motocykli, ale ja tego nie stosuję, do żelu chciałem. No i repar, czyli ratowanie zużytego akumulatora może się naładuje. Bo zastosowałem to do starego akumulatora i teraz służy mi jako oświetlenie w zakamarku takim. Także może coś daje. Co nam tutaj pokazuje? Off.
Może przeklikam, to on się wtedy obudzi. O, i tak, pokazuje nam temperaturę. Pokazuje nam niby, że jest e, prąd ładowania. E, to jest prąd ładowania i on ciągle opada, aż opadnie do zera, bo się skapnie, że jest naładowana. To jest e, temperatura. Dlaczego temperaturę pokazuje? Bo nie możemy w niskich temperaturach ładować. Odmówi nam ładowania i będzie e, migał. Mm, krótka informacja, co jest od czego. E, wolty nam pokazuje, jak, jak ładujemy, w jakim poziomie jest naładowany akumulator. On zaraz zejdzie do zera i będzie finito. To tyle. Polecam, daję radę. Naładuję takie coś, naładuję coś dużego też, tylko po prostu wolniej. Nie wiem, czy tutaj będzie... O. Tak to wygląda z tyłu. Można poczytać. Takie gówno sześćdziesiąt złotych, lepsze to z Lidla. A ja nie potrzebuję do ładowania akumulatora nie wiadomo jakiego, bo w samochodzie mam mm, Boscha, e, system start-stop, który jest wyłączony, czyli jest za duży akumulator i on się nigdy nie zużyje. Ostatni wytrzymał, jak spojrzałem na datę produkcji, to dziesięć lat, także spoko. A ten, mówię, no, na zimę się podłącza, zostawia, sam się wyłącza, załącza, wiatraczek jest, nic dodać, nic ująć. No i tyle. Pozdrawiam.